Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undecided, witam was bardzo serdecznie w 14. odcinku z gry The Forest, a jest ze mną Madzia.
Jestem, dzień dobry.
Jest Agusia Gugusia.
Jestem!
I jestem ja, Wojtka nie ma.
Wojtek się utopił, słuchajcie. Z rozpaczy, że Guga umarła. No, ale Guga się odrodziła, tak, jest taka ładna teraz, no, afroamerykańska, tak.
Tak, ale Guga się, moi drodzy, odrodziła, tak. Inna, jest inna afroamerykańska i do tego jeszcze odzyskała wszystkie rzeczory, także, moi drodzy, niczego nie straciła.
Tak, udało się. Patrz, patrz, ona ma takie baleriny jak ja w domu.
Pokaż balerina, ale Aga wiecznie, ona ma jakiś taki dziwny, dziwny krój, słuchaj.
Aha, okej.
No.
Ej, wiecie, co się wydarzyło?
Co?
Straciłam wszystkie moje pancerze!
No bo umarłaś, no się
No tak, a co ty byś chciała?
No pierducie to!
roztrzaskałaś po tych skałach.
No nie ma tak.
Oj, znajdziemy ci nowe.
Tak, moi drodzy, a dzisiaj w odcinku, skoro Wojtek tonie, to my idziemy do naszego domku i będziemy budować wieżę, wieżę, wieżę,
Tak.
Wierzę.
wieżę. Tak.
Tak, i będziemy z niej skakać do wody. Tam, gdzie ja ostatnio nóżką zaczepiłam, to teraz będziemy do wody skakać.
Też, ale będziemy mieć paralotnię, będziemy latać. Ej, co to tutaj po lewej stronie jakaś taka łódka jest?
Coś tam wybiło.
Będzie ciap.
Ej, to może... Czekajcie, ja bym sobie w ogóle... O Jezu, ja mam zgniłe mięso.
No, to takie specjalnie dla ciebie, ja zadbałam.
Agunia, zrobisz ognisko może?
No nic, o, sznurki są,
Aha, a co, ty chcesz ten?
Ja bym przepiekł, no.
jak ktoś chce. To zjedz batona, zaraz do domu dojdziemy, o, już.
To robimy czy idziemy?
Dobra, to czekaj, batona wezmę.
Jak to mój znajomy mówi, z głodu się jeszcze nikt nie zesrał.
<laughs>
No.
Czasem nogawką leci.
Zawsze można dostać sraczki po nieodpowiednim
Z głodu?
Znienacka.
jedzonku.
Ej, a my tędy wejdziemy?
No właśnie ja próbuję.
Chyba tak.
Tak wygląda, jakby się wejszło.
Ech. Ech. Ech.
Ja się boję, że za chwilę jakaś Virginia, czy jakaś inna.
Aga, nie ciągnij mnie za kostkę. No, Aga!
To nie ja <laughs> tym razem.
Magda zjechała jak... A ja?
No mówię do Agi, nie ciągnij za kostkę, to się bawi.
Ale to nie ja tym razem.
No patrz, ja też...
Maciek był za tobą.
Nie!
Tu się chyba nie da jednak.
A którędy my mamy teraz wrócić do tego domu?
Ej, weszłam! Weszłam tędy.
Aha, no ta weszła oczywiście.
No, ta wejdzie jak zwykle.
No i co teraz?
Wejdzie, spadnie.
Agunia? Czy tobie tam nie jest za wesoło?
<laughs> No jest troszkę, papa jak Maciek idzie.
Tędy się nie da.
Ej. No da się tędy, tylko musicie...
Dlaczego to nie jest Minecraft Dungeon, żebyśmy się tepli?
<laughs>
<laughs> Tepnij, tepnij mnie!
Nie ma Magda cheatowania.
<laughs>
O, już cheatowanie, cheatowanie.
Czekaj, czekaj, czekaj. O! Czekaj, czekaj.
O, o.
Tak wtędy weszłam, tu gdzie stoję. To tutaj po tym takim zboczu.
Jak po zboczu ty żeś weszła?
No po zboczu, no tu troszkę musisz iść tak na prosto i tak mniej więcej w górę i w dół, nie, w dół nie, w górę, w dół.
No ale mnie zobacz. No w górę i w down.
<laughs>
<laughs> Up and down, up and down, up and
No ale nie umiem.
No wlazłam tu, a tutaj dalej się nie da?
down, up, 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 o, o, patrz, prawie się o.
O!
O, no, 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 o, o,
Popchałem cię, Magda, popchnąłem cię, ale...
O, dziękuję.
o.
A kto nie popchnie?
Jesteście. Czekaj, złapiemy cię za...
No nie ma mnie. O, jestem.
O, sam się popchłeś.
O, jej! Chciałam powiedzieć, że złapiemy cię za wąs, ale no nie masz.
<laughs>
Za wąsa, jego nawet włosów nie ma na głowie.
Możesz mi zapać za nogę.
<laughs>
Z nogawkę, tylko uważaj, bo może mu coś wypsło się.
<laughs> Ej!
Co za jagódki?
O, sarenki.
Czerwone. Czerwone.
One chyba, one trują czy nie trują?
O nie, to nie jemy.
O!
No to...
Sarenki! Ubić, ubić, zamordować sarenkę!
Nawet dwie!
Zostaw moją rodzinę.
<laughs> Ej, to czekajcie, to ja muszę zmienić sobie na dzidę.
Aha.
A tam ja maczetą chciałam, ale to ucieka.
Co to?
Aga idą, Aga idą.
Co to?
Ja się boję.
Jeden z pałą, drugi z dzidą. <laughs>
Madzia oczywiście... Madzia nas będzie broniła, bo ona się nie boi.
Ja się nie boję, ale ja chcę sarenki ubijać, nie was.
Tak. Dobra, chodźcie laski
Do domu.
do domu. Chciałem powiedzieć, w kwestii domu, nie?
Do domu idziemy?
Tak.
W kierunku.
Kurde, nie mam miejsca.
Dyrekcja. A czekajcie, bo tu jest jakieś jeziorko. Nie, nie ma. <gasps> A mam skorupę? Moment.
No.
Nie mam skorupy, bo zrobiłem przecież poidełko.
A ja nie mam właśnie.
Ja mam, ale nie chcę.
No, bez sensu.
<laughs>
Ja bym pojechałbym tu.
Ui, ui, ui. No, fajnie by było sobie zjechać, ale ja też nie mam ostatnio.
Fajnie by było, no. Ale oczywiście nie.
Bo robiliśmy te poidełka, więc no lipka.
Tak, o królik, a wiewiórka. To była wiewiórka.
No, <laughs> królik, wiewiórka.
To królik czy wiewiórka? Ty rozróżniasz te ssaki?
Wiewiórka.
Miała długi ogonek, to chyba wiewiórka.
Zaraz noc będzie, to może dobrze byłoby się
Agnieszko.
<laughs>
przespać?
Ja nie wiedziałem, że ty po ogonikach rozpoznajesz. W domu się prześpimy, Madzia.
No a po czym? A po czym innym?
No ja mówię o domu.
Ej, świetliki!
No ładne są, ładne.
To są
Ale...
O, już blisko jesteśmy, o tu
świetliki?
No.
wiocha jest.
Fireflies. Agnieszko, tak po ingliszu dla ciebie, bo tam wiesz, ty jesteś na obczyźnie, tylko po ingliszu, nie?
Fireflies. Yeah, fireflies. <laughs>
Fireflies latają. A ja nie mogę...
O, zdyszę.
Jezu, nie mogę chodzić, biegać.
Ja też zmachałam.
A może włączę latarkę. Znaczy ten. A co mnie bije?
Mówisz w sumie.
Aga!
Nie, choinka.
Słuchaj.
Aga czy choinka?
Agnieszka choinka druga.
<laughs>
Królik. Co mi robisz?
Ej, domek cię bije, Aga.
<laughs> Ała. <laughs> Ty kurde.
Ej, normalnie ty wchodzisz w skały.
Domek.
Unbelievable.
Nie ma jak to się trollować, co nie? Ej, królik cię goni.
Co ty się tam zacieszasz z tyłu? Ja cię czuję na plecach.
<laughs> Ej, Madzia, gdzie jest Madzia?
No ja z przodu.
Madzia, nie zostawiaj nas.
Ej, tu coś co ja mogę? Czekaj, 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 coś można zjeść, poczekaj.
Zresztą wy razem jesteście, a ja jestem sama, to kto się powinien bać?
Ale my się boimy, a ty nie. Wiesz, że to jest straszne.
Ej, zeżarłem coś.
Co?
Trochę mnie podziapało, ale poszedłem dalej.
To takie w tym kawale o Jasiu.
Może grzybek?
Mamo, ja zjadłem mięsko, a skąd miałeś? Przypełzło.
<laughs>
<laughs> Smacznego, Jasiu.
To ino hit.
A my już w domu.
Pozdrawiamy wszystkich Jasiów świata.
Jej!
Tak, a zwłaszcza Jasia Dąbrowskiego.
Też.
Ja się boję.
Jasia?
No patrzcie, no nie. <laughs>
Nie, do tego foresta.
Agnieszko.
Już jest noc, zaraz pójdziemy spać.
O, możemy iść ten, wpidoić jagódki.
Ja, no właśnie idę, tak, właśnie bierę.
Ja idę sobie coś tu o... Ujaram. O, co ja
One
Tak, jagódki, jagódki.
bym sobie upiekła?
szybko, o Jezu.
Rybcie mam. To zrobię rybcie.
A ja właśnie muszę te mięso stęchłe upiec, będziemy mieć.
Stęchłe.
<laughs> Będziemy mieć, no co?
Aga, twoja głowa w trumnie znikła.
Znajdziecie pewnie nogę.
Dobra, chodźcie spać, dziewczynki.
Znikła?
No jakie spać, jeść? Najpierw daj mi się.
Zjesz po spanku, bo jest głodna, Madzia.
A... Ja jestem wiecznie głodna.
Madzia.
No ale ta rano szczególnie.
To co, wchodzimy?
Nie widzę panny Magdy.
Dzień dobry.
No, toż spać mieliśmy.
A ty w domu jesteś?
<laughs> Nie widzę
A masz szczęście,
Powiedziała, z
panny Magdy.
dobrze.
której strony ja jestem, ale mi wypada.
Masz szczęście, że jesteś w domu. Dobrze, czekajcie. Z. Cyk.
Czekajcie, bo nie widzę zety. O, tu.
Aga, nie chrap.
Dobra, mam.
A ty, Maciek, nie kop.
<clears throat>
O.
To zespół niespokojnych nogów masz.
Jezu, jak ja głodny jestem, widzisz?
Ja pierkur, to jest bez sensu.
O, już moja rybcia jest.
A gdzie ty masz te swoje rybcie?
Najedzona, pięknie. W kominku.
To ja idę.
To Aga, ja nam opiekę i Magda, jakby jeszcze to możesz też sobie wziąć, bo my mamy, ja mam dużo tego...
Ja
O, ja już się napiłam.
poszłam na jagódki.
Ja tu muszę wykarczować człowieka, nie było 5 minut w domu i już. Trawa urosła jak szalona.
Aga, ja ci tutaj smażę mięso.
Ej, a te jagódki, one się będą odradzać? W sensie...
Tak.
Co się stało?
Magda? Magda?
Czemu nam drzewo w dachu urosło?
Drzewo w dachu?
Jezu, faktycznie. Ej, ono jest w domu, te drzewo.
Ono tu nam urosło. Dobra, niech zostanie. Wojtek wróci, będzie miał niespodziankę. Znaczy jak go
Mamy drzewo...
Serio?
wskrzesimy za 3 dni.
Drzewo koło trumny.
No.
O kuwa, serio?
No chodź tu, Aga, chodź tu do mnie na dwór.
Ja widzę właśnie. Widziałam z zewnątrz, a teraz widzę wewnątrz.
No.
Ja pierkur. Jak ono urosło?
Aguś, bierz mięcho.
Też nie wiem.
Aha, ojejku, ja jestem taka dzisiaj crazy.
Chodź, chodź. Nie, ty zawsze jesteś crazy.
Ty zawsze crazy. No.
<laughs>
Ona dzisiaj taka crazy.
No bo latam jak oszalała w lewo i
O, o, o.
<laughs> Ona crazy jest.
prawo. Dobra, teoretycznie.
Dobra, napity, najedzony. Dobra, to teraz tak, Madzia, gdzie stawiamy?
Dobra, ja chyba muszę tą. Nie to.
Wow.
No tu...
Ja sobie wezmę już siekierkę. Będę pukać.
Czekaj, ja się tu zaraz rozejrzę, to ja ci powiem. O, z tamtej strony chciałam, ale mamy ten. A jakby tu postawił? Patrz.
Że tu, że tu. No, w sumie spoko, bo jest na wzniesieniu.
No bo tu jest wysoko, no. Weź tu jakoś wymontuj.
To czekaj.
Tylko czekaj.
Tylko tego garka nie zepsujcie, nie?
Ja chcę siekierkę moją z zęboma. Bo ja chcę... Tak, chcę walkie-talkie, tak.
What? <laughs>
Chociaż widzowie nam mówili, słuchajcie, żebyśmy sobie zrobili takie wyzwanie, że przez cały odcinek tylko na walkie-talkie rozmawiamy, nie?
No przecież tego nie wytrzymam psychicznie.
O!
No ja też.
Tu się nie da, bo są chyba drzewa w koło i jest czerwono i w ogóle nie.
No czekaj, robię miejsce ci.
A może tu? Czekaj, czekaj, może...
Drzewo!
Aga.
<laughs>
Gdzie?
Wiem, ej, no nie da się.
A tam.
Ej, ej! Nie mów, że na... Nie, na szczęście.
Nie, nie.
Okej, dobra.
A słuchajcie, jest na czerwono, więc nie postawimy tego tutaj.
Ale tu w ogóle, o tu, tu, tu.
To już pukam.
No tu w ogóle, tak patrz, jak chodzę, to wszędzie jest na czerwono i nie ma opcji nawet.
A z drugiej mańki? Weź tam choć popróbuj.
Czekaj, idę.
Nie wiem, gdzieś tu.
Ej, ale ta siekiera, czemu ona tak dziwnie macha? Dziwna siekiera.
Nie, też na razie nie ma opcji. To musi być, Madzia, równy, płaski, duży teren.
O, to skąd ja ci wyczasnę?
Czekaj, ja pójdę tutaj może.
A jakbyśmy, czekaj.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Tu się gdzieś dało. O, tu, no, tu się da.
To tu stawiaj.
Patrz.
Pięknie.
A ja pukam drzewo, także...
Jest okej?
To tu się wstawia, kijki.
No i koło domu.
Zbierz kłody 300?
Dobra.
Tak.
No 300, 300.
O kurza, stop.
Dobra, bierzcie piły i jedziemy.
A my mamy piły, a ja pukam siekierą.
Jezu, o, ja zapomniałam tym. Ja też siekierą, bo ja oszczędny jestem.
Boże, przecież my możemy rżnąć bez ograniczeń.
Znaczy no, masz tam paliwko, ale wiesz.
Ja pierdykam, no leć.
Drzewo!
Idealnie.
O.
Prawie wcelowałam.
Dobra, leci? No halo, ty konarze!
Będzie szybciej od razu, nie?
No pewnie, że tak. Słuchajcie, może by nam się udało dzisiaj tą wieżę skończyć, a jak nie, to będziemy w kolejnym ciupać.
Fajnie by było.
No.
Co jest z tym drzewem?
Idealnie.
Może to drzewo dziewice jeszcze.
<laughs>
Ja nie wiem, jaka ona wica czy nie wica, ale leci.
<laughs>
No ej, lecisz czy kurde nie?
Słuchajcie, a można się tych pieńków pozbyć jakoś? Chyba można, no nie?
Tak, siekierą je rozbijasz.
Jezus, ała, dostałem w łeb.
Ja zawsze siekierą rozbijam pieńki, wiesz?
To rozbicie, żeby nam tu nie rosły potem, czekajcie.
Uuu. Jaka jedwabista wieża.
Żeby wokół wieży było czysto i bez drzew.
No lecisz czy nie lecisz, no.
Ej, Madzia, ale mi to nie ściupuje się.
To ci się... No, musisz mocno siekierą.
A, dobra, czekaj. O, poszło, dobra.
No, mówiłam, że...
To ja po was te pięki szybko powybijam, tylko czekajcie, wezmę sobie lepszą siekierkę.
Idealna. Ej, ale tu jeszcze jest jedno drzewo, trzeba je ściupnąć. Wow.
O, cyk, raz.
Leci czy nie leci? O, leci.
No weź, że normalnie tym machnij jak Potter, a nie.
<laughs>
I tu też jest drzewo.
Jak tu się łyso nagle zrobi, jak my wszystko wykarczujemy.
I dobrze, będziemy mieć piękny domek łysy.
Lecisz, leć.
O.
Ej, czemu? Ej, czasami to się bardziej tak zauważyłam.
No, mi też ta piła, no nie?
No. No rżnij.
No, możesz te drzewo normalnie jak człowiek, a nie jak ulung.
Ulung, co to ulung?
No przecież jak hechło, o, hechło ulungowskie.
Ej, wiecie co? Rżnę i rżnę i się nie chce przerżnąć.
No a ja nie mogę tego...
Bo musisz się obkręcać w koło.
O, teraz poszło.
No weź, że już idź sobie. Nie umiem tego pnia. To jest jakiś... To jest pień...
Ała!
Pień niemożliwy.
Wow, pidojnęła?
Konar się na mnie zwalił.
Jezus Maria.
Co się stało?
Dziewczynki!
Co?
Co?
<laughs> Pomocy!
O nie, idzie ta dziwna wiedźma.
Ta wielka... No, bierzcie siekiery.
No to... Jakie siekiery piły ostatnio mówiłeś?
Albo... Tfu, piły. Piły, piły.
To piły czy co?
Piły.
Piłę.
Piłami będziemy rżnąć?
Tak.
Tą panią?
Tak. Co ona tu kurde robi?
A może zostawmy ją, ona może jednak chce nam pomóc, co?
Ona ma...
Póki nas nie atakuje, niech siedzi.
<gasps> A tu są baboku! Tu są baboku biali!
Baboku?
Co? O Boże.
Niebiescy czy jacy? Ja nie wiem, co oni są.
Gdzie?
Gdzie ten baboku?
Tam za... O, tu jest kolejny.
A Aga, rżnij go!
Rżnę. A! Oj, oj, o ja pierkur.
A ja tak na śmierć!
To nie jest gutaj. Fajnie.
A ja taka martwa bardziej.
Maćku, nie żyjemy.
Co?
Maciek, podnieś mnie!
Czy wy... Co wy zrobi...
Podnieś nas. Szybko, szybko, dotykaj.
Jak to?
No, my tak martwe.
Czekajcie.
Możesz nas pomacać.
Bo to nie jest dobry idea rżnąć.
Czekaj, Aga, może w końcu te głosy posłyszę.
Dajcie te... Szybko, odwróćcie się, bo ja walczę.
My nie możemy?
Możemy E.
Tak?
Jezus Maria.
Dobra, trudno. Jak mnie zeżarli. Boże, kim ja teraz będę?
A nie ten? Nie stracimy wszystkiego?
Nie, ekwipunek macie tutaj. Ja nie mam paliwa! Czy ja mam paliwo? O co chodzi?
No co ty
Boże, jaka ja
Nie, mam, czekaj, czekaj.
gadasz, jak my jesteśmy far away?
brudna i brzydka. Kim jesteś? Boże, jesteś Maćkiem. Kim ja jestem?
A ty jesteś tym panem też z wąsem.
Dobra, jeden nie żyje.
A to tym, co byłam.
To nie, trochę innym. Białym z wąsem.
Biały z wąsem?
Słuchajcie.
Ej, a jestem Maćkiem? Łysa jestem?
Tak.
Pidoję, idę zginąć. Nie możemy być tacy sami.
<laughs>
Weźcie rzeczy, które tutaj macie i chodźcie.
Ale Maćku, teraz wyglądamy tak samo, to jest bez sensu.
Teraz ja sobie muszę... Gdzie to?
A Madzia jest z wąsem, ale...
Słuchajcie tak, jedna nie żyje, ta do mnie wielka kutafonica biegnie.
Nie ma...
Ja ją tutaj łobluję, ja ją łobluję, ja ją kiwam jak Ronaldo.
Aga, gdzie ty poleciałaś?
Maybe...
Ty nie powyciągałaś stąd gratów?
Ja biegnę do... Ja źle biegnę? Ja biegnę już do doma.
Do domu.
Do różowego masz biegać.
Się najeść.
Do domu, do domu, dobrze biegniecie. Bo tutaj umarły się, więc tu są wasze graty.
Tylko że to trochę far away, a ja jest... Ja wszystko mam na zero. Mogłam się najeść przecież, nie?
No właśnie dlatego pytam się, dlaczego ty poleciałaś.
Nie wiem. Bo chciałam Maćka ratować.
Idź wymacaj ten samolot. O, Maćkowi to już nic nie pomoże.
Słuchajcie, ona chyba, ta duża kutafonica chyba zdedziła. W sensie nie ma jej, ona zniknęła.
Najem się tego.
Jezu! Jest! Żartowałem! Ale drzewo rozwaliła. Ona nam, czekajcie, ona nam puściła drzewa. Chodź tu. Ja cię zatrudnię.
Weź ją!
Dobra, to ja...
Maciek, weź ją, bo ja chcę swoje graty odzyskać, ona tam jest.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
To nie było dobre rżnięcie.
Weź ją tam, już. Weź jej powiedz komplementa.
A gdzie to? Gdzie moje będzie leżało?
Leżę.
Gdzie? A gdzie?
Aga, idź ją po już.
Ale chodzi o to, że ja potrzebuję jedzenia, a nie wiem, gdzie jest moje te.
O mój god.
Tu.
Czy to się podniesie?
Nie wiem, zastanowię się.
Czekaj,
Ja na razie nie wciskam nic.
Dobra, odzyskałam swoje rzeczy.
To spróbuj Madzia F wcisnąć, czy tam nie wiem co wciśnij u mnie.
O kur...
Zaraz ja muszę sobie maczetu wziąć na tą wywłokę.
Na pomoc!
Dobra, mi się czaszka robi.
Aga, Aga, już, już.
Ale ona patatajuje do mnie!
No to uciekaj z nią, idź tak tyłem jakby.
Jak ja muszę... Uważajcie, idzie do was!
Dobra, wstawaj.
Dziękuję, Madzia.
Jej, dzięki tobie mam achievement!
Czekaj, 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 bo ja muszę sobie tapsy wziąć.
Idź ty, pani blerwo jedna! Gdzie na mój pieniek wlazłaś?
To są moje... Spieprzam.
Dobra, wziąłem tapsy.
Ja muszę się najeść, nie?
Ja też chyba.
Ała, a ja tak jedną nogą w grobie. Ja sobie idę.
Fajnie, że...
A ona się na mnie tak nategowała.
Jezu, przepraszam. Patatajuje do mnie. Ja muszę iść zjeść jagody, bo zginę.
Jezus, dobra, czekajcie.
Ja muszę leki wziąć. Może batona zjem.
A, fuck! Ona mnie pieprzła znowu, nie?
Dobra, ja ją podpalę. Czekajcie.
O, o, jaraj!
Jak ja nie zjem, to ja umrę.
Aga, zjedz cokolwiek, uciekaj gdzieś.
No, patatajuje.
Ja uciekłam.
Damy radę, słuchajcie.
Gdzie wy się z nią bawicie tam aż?
No i ona mnie goni cały czas.
Tak, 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 ja widzę.
Ty spierdaczaj dupiowa.
Wiem, że tutaj...
Płoniesz? Płonie!
Dobra, ja muszę iść się najeść szybko.
Dlaczego my tu... Jak ona leci z Agą, Boże!
No napaliła się, no.
Damy
Teraz leci za tobą.
O, teraz na mnie!
radę.
Teraz na mnie!
Dobra, ja idę po jedzenie szybko, bo... Maciek, wyglądam tak jak ty?
Maciek, czy ty możesz te?
Czekaj.
Ej, Jezu!
Maciek, weź ją ode mnie!
Ej, hej, ej, wiecie co jest na dole?
Idę!
Jest na dole przy jagodach jest pan pasi brzuch wielki.
Jak to?
No ten taki wielki. Nie mogę iść najeść się tam teraz?
Maciek, możesz ją tam zerżnąć?
Bardzo chętnie.
Cieszę się.
Tylko czekaj, wezmę najpierw.
Wiecie co? Idę do...
Weź ją jeszcze zjaraj.
Właśnie próbuję.
O! Jeść.
Ale wiesz, że ten pasi brzuch jest gruby, to on może...
Dobra.
O, jaszczurka. On może nie zdąży do nas, wiesz?
On jest na dole, szczerze mówiąc.
Ale jak on gruby, to się nie wkaturla.
No mam nadzieję. Ja dołożyłam do tego jedzenie, bo ja muszę...
Podpaliłem ją.
O, widzę, że się najarała na ciebie. Znowu na mnie!
No kur...
Maciek, idę do ciebie.
A czym najlepiej ją napidajać?
Piłą.
Piłą? Jak piłą... A! Fuck!
Jak sankami miota.
No bo bezczelna jest, no.
Czekaj, bo tu moje mięso leży. Jedziesz ją?
Jadę, jadę. Tylko mi się chyba benzyna skończyła, czekajcie.
Kurwy.
Mam.
A teraz... Auć, nie dotykaj mnie.
Gdzie ona jest? Tu jest.
A.
Już.
Dobra!
Jezus!
O.
A.
Bierzcie sobie pancerz od razu.
Ej, to może ja pójdę do pasi brzucha, żeby mnie zabił, bo żebym była inna.
Ale pokaż się, Aga, jak ty wyglądasz.
No takich ty.
No i chyba jak ty.
A to bądź już taka, tam będziesz traciła rzeczy.
Tak? Mam być misia?
No. Bądź.
Bądź taka, to znaczy jaka?
<laughs>
<laughs> Ej, ptaszek.
No dobra. Słuchajcie, bo ten wielki kutafon...
Czekaj, ja to założyłam?
No.
Ja idę zjeść to, co tam wsadziłam i mam nadzieję, że ten pasi... Jezu, czaszka. Jezu, się przestraszyłam czaszki. Mam nadzieję, że ten pasi brzuch na dole pójdzie.
Ja się cieszę, że ja swoje rzeczy odzyskałam, naprawdę.
A gdzie on jest?
No, był przy jagódkach.
Może głodny.
Poszedł?
Wiesz co, nikogo nie ma.
No tam to musiał pójść trochę dalej, wiesz? Żebyś nie krzyczał zaraz!
Widzę, że biegają, znowu biegają te takie, tam.
No to tam gdzieś tam w stronę domku.
Tam biegł właśnie pan łysy.
One tu nie wejdą, prawda?
A wy możecie do mnie przyjść, czemu mnie zostawiliście?
Idziemy!
Idę, idę.
Ja pierkur, co za emotions.
Dobra.
Maciek, powiedz mi, jak ja wyglądam. Bo Aga mówi, że biały z wąsem.
Jesteś z wąsem.
Pokaż.
Ale ja przedtem też byłam z wąsem.
Ale byłaś troszkę ciemniejsza.
Chyba inaczej wyglądasz? Nie pamiętam, kurczę.
No inaczej.
Zrobisz mi zaraz
Wtedy byłaś...
Masz okulary i wąsy.
screena po nagraniu. No to ja tak miałam.
Nie.
A zobaczycie, jak wyglądam tak samo, to znakiem tym nie zwracacie na mnie uwagi i się obrażam.
Pokaż, Madzia.
O, i fo.
No.
Pokaż, nie ruszaj się chwilę. I chodź do jasności. No masz mniejszy wąs, kobieto.
Ale to może parę straciłam, no.
<laughs>
W trakcie ucieczki, czy tam śmierci, czy czego. Ale reszta...
Ej, ale wiecie, że ta wieża tak trochę krzywo?
Bo to Maciek stawił.
No bo tu było jedyne miejsce blisko, tak Aga jakby, żeby postawić, no, koło domu.
Mhm. Dobrze będzie.
Dobra, to ja te pieńki dalej niszczę.
Zaraz ja jeszcze sobie pójdę tu z kamieni się wytracę u nas w domu.
Mam nadzieję, że już żadna blerwa nie przyleci.
<laughs>
Przysięgam.
Ja w nią wjechałam tym piłą i zaraz zginęłam. <laughs>
O, już pokniałam.
Ja też tak na początku, bo ona była bardzo mocna na początku jeszcze, nie? No, czy ja mogę ten Co jest z tym pieńkiem nie tak?
Musisz go długo walić, bo to był duży pieniek. Już nie ma tego pieńka. A kiedy dostaniemy kilofy, żebyśmy tych skał się pozbyli? Ja się pytam.
Tak, i wykopaj diamenty od razu.
Aha.
<laughs>
No weź.
To te pieńki też tu pukamy naokoło?
To Maciek puka.
Tak, żeby to nie rosło, no.
No ale tu jeszcze gdzieś coś.
Nie mogę tego pieńka zniszczyć, nie rozumiem, o co chodzi, nie wiem.
No ja ten kamień noszę, jakby był moim przyjacielem.
<laughs>
<laughs>
No patrzcie.
Może Madzia potrzebujesz.
Guga, patrz.
Gdzie ty, co masz? Gdzie masz kamienia?
No kamień mam i go trzymam, jakbym go, nie wiem, lubiła.
<laughs> Jakbyś go jadła, jakby był bochenkiem chleba. <laughs> I no hit.
No co jest z tymi pieńkami?
A, bo ja go wzięłam jako broń. Dobra, wezmę sobie maczetę.
<clears throat>
I ja w ogóle idę się wykąpać. Idzie ktoś ze mną?
Czemu się idziesz wykąpać?
Bo jestem we krwi i jebie.
Bo jesteśmy cali we krwi.
Ja też jestem? O Jezu.
I co?
To. O, już czysto, już dobrze.
Magda! Słyszałeś?
Ale mnie wiesz co, mnie wryło trochę tak.
Ja musiałam ekspresyjnie powiedzieć, bo inaczej się tego nie dało określić po tej blerwie.
Ja już czekam, jak Magda to kracze, nie?
A, bez kitu, uwielbiam to.
Ej!
Ej, jak my tu zeskoczymy, Maciek?
Nie, chodź na dół.
Ja sobie zeszłam bokiem.
Nie, nie możemy zejść na dół, to jest...
O ty...
Madzia, będziesz krakała?
Nie będę. Tutaj możecie zejść, o tędy. Tu polanką.
Że się posikam.
A ja tak...
Ja myślałem, że mi TeamSpeak przerwał, nie?
<laughs>
Oj, no hit. Co, no fajnie.
Maćku, nie bądź taki przewrażliwiony.
Jestem cała we krwi i jebie.
Bo tak.
<laughs> No co, prosto z mostu
No
Powiem ci tak, nigdy
powiedziane to...
tak, no.
okresu nie miałeś. No.
No nie. Jezus, Aga, wystraszyłem się ciebie.
<laughs> To przecież... <laughs> Gdzie jest ta kobieta? A tam już, ja pierdolę.
Ja sobie pięka pukam.
Ja do góry idę już do was, dziewczynki.
Ty jesteś nie... Jak ja jestem z tobą, ty, to gdzie do mnie idziesz, ty?
Właśnie, ja się pierwsza umyłam prywatnie, bez was.
Aha. A. Nie da się powąchać nawet, wiesz co.
A to ty, to ja, do kogo ty mówisz?
Ekspresyjnie ci już to opisałam przecież.
Tak, no wiem, no chodź Aga. Czekam na ciebie, no. Jesteś normalna, przysięgam.
<laughs> Bo gada to Magdy, czeka na mnie, no what the fuck, weź bądź mądry.
No multitasking, tak?
<laughs> Kuźwa, jakby on chyba pomylił. Ej, co się stało z tymi...
Czymi?
No tymi... Dobra, już niczymi. <laughs>
Już niczymi, już wystarczy. A czy ja mogę...
Ja tutaj blisko wieży pieńki psuję.
A, piłą też mogę, czekajcie, to może rozwalę to, o.
Ja wiecie co? Jadę...
A to jak masz na piłę, to rób.
A poczekajcie, a gdzie... Ja tu nawaliłam tyle tych pieńków i gdzie one są?
Tego się nie da, bez sensu.
Ej, ktoś tu nosił?
No ja nosiłam, jak was nie było.
Czy one znikły? Stąd, ale tu tak daleko?
Skąd?
No Madzia nosi, no.
Gdzie ty jesteś?
No tak trochę tu dalej.
A to nie, to tam mnie nie było.
No to znaczy, że znikły.
Jak znikły?
Ale pieńki czy konary?
No one... Konari.
To nie wiem. Zaraz, bo mi tu ciągle to wyskakuje.
No leć! Co ty robisz? O.
Jezu, zakażenie mam!
Aguś... Aguś, możesz wziąć to drewno, bo... Już.
Co?
Chodź, weź. Ja nie mogę.
Chodź, weź.
Jadę.
Magda cię błysnęła jak zespół R, nie?
No widzisz? Zdarza mi się, zdarza.
<laughs> Ale to jest sympatyczne.
To tutaj...
Dobra, leci kolejny, słuchajcie.
A, bo tam jeszcze te, dobra.
Dobra, to ja ten... Ja zbieram po was.
Ja sobie wezmę dla bezpieczeństwa to.
Dobra, zbierajcie, ja tutaj wszystko ścinam. Mhm.
Rrrn, drn, drn, drn. Ile nam potrzeba jeszcze?
236 chyba?
<laughs> Juchy, boziur.
No już...
Nie, my tego nie skończymy dzisiaj, na spokojnie.
Dzisiaj nie, ale już setę mamy przecież.
Au! Ale mnie pieprznął ktoś.
To chyba...
To nie ja.
Maciek.
To ja?
Dostałam w główkę, mam pół życia.
To z drzewa.
Nawet mniej.
<laughs> Sorry.
Ja pierkur, <laughs>
Dostałam.
Dobra, już mam pełne.
przywalił. Ej, centralnie w moją czaszkę, nie?
<laughs> Aga...
No i kolejne leci. No ja pierkur. <laughs> Serio? Chcę mnie zapierdolić tej. Jezus. Mówi Aganuś, no i mnie napina jako konarami, nie? Pa, kolejne, ja tam nie stoję, kuźma. <laughs> Maciek jest nieobliczalny.
Ej!
Napidaja ty. No lek leci te konary.
Maciek się nakręcił. Jedno słowo go uruchamia, jak widzisz. Mamy słowo klucz do Maćka.
<laughs>
Jesteś nienormalny, przysięgam.
Hihi.
Fajak leci tej. Zanim zbudujemy tą wieżę, to Maciek ją zwali znowu <laughs> tymi konarami.
Nie, no weź.
No weź.
Już więcej nie mam.
No czemu to nie leci?
Było.
No weź.
No lecisz ty? Jezu, jaki dziad. O, leci.
O, znowu poluje na mnie konarem, no.
Leci, dobra, leci konar.
<laughs> A gdzie Madzia?
Ja zbieram kamienie, żeby tutaj mostek skończyć nasz, to znaczy płotek.
Aha, okej. Okej.
Może nam to zatrybi jako te mury obronne czy coś.
Ej, czemu to się w ogóle nie ścina? O co ci chodzi, ty?
No, czasami to się badży.
Lecisz? A dupa tam.
Bo czasami się przetnie u góry, a niby robisz na dole.
No właśnie, no.
O, leci.
No i czat.
Czad.
Dobra, ja piłuję, wy kładziecie, tak? Czat.
No, ja cały czas noszę.
Dobrze.
Ja noszę kamienie.
<laughs> Czat.
<laughs> Czat.
<laughs> Oj! Ja pierkur. Dobra, jeszcze tu jest parę konarów.
Leci, uwaga, Aga, uważaj.
Nie mamy tam chwili. A, dobrze, że mnie jednak tam nie było.
<laughs>
Widzisz?
<laughs> Bo ona pide.
Fajna ta wieża będzie.
Ładna będzie, super będzie.
No, fajna, fajna.
No tu się coś nie ścięło komuś. O. Aga! <laughs>
Ja! O! Jezus! Ale wymijam!
Co wy tam wyprawiacie? Macie kamyki, tu macie, o.
Kuźwa, nie wiesz.
Jezu!
Ej!
Ty, kur... Chodź tu.
Jezus!
Aga, zejdź, bo obrywasz.
Ja nie obrywałam.
Aga mnie waliła w czerep.
Nie, ja nie byłam nawet w pobliżu.
To kogo ja tak tłukłam?
Zanim dojszłam, to już leżało.
Mnie!
No, sorry.
<laughs>
Miałeś czas przywyknąć do takiego traktowania.
A wiecie co? Ja sobie zaaplikuję antybiotyki, gdyż iż moje zdrowie zostało lekko nadszarpane.
Ja idę się napić.
W sensie dostałam w główkę.
A czy może ktoś, jakbym tak bardzo prosił, jakieś jedzonko dać na grilla czy coś?
No to ja pójdę.
Bo ja nie wiem, czy ja coś chciałem, poczekajcie.
Mam nogę, o, będziesz miał nogę.
Nie mam. O, daj mi nogę.
Ty lubisz.
Daj mi nogę, daj mi nogę, bo bez nogi żyć nie mogę.
Dobra. I ja chcę tak, ja chcę rybkę.
O.
O, mam rękę, masz, ty dostaniesz rękę. O, ja sobie zrobię mięsko i jaszczurkę.
Czat.
<laughs> Maciek z tą... <laughs> Kuźwa, nie wierzę.
Ej, skończyła mi się gazolina, no weź no.
No weź.
Mam kolejną. Ty, a weź, że się skarczuj do końca może, co?
O Boże.
O.
Co to znaczy skarczuj się do końca?
<laughs> No bo się nie się wykarczować. Ja właśnie mu pomagam bardzo srogo.
A właśnie jak robisz te pieńki, to z nich też jest jakaś kłoda albo coś,
Nie, nie,
Nie, nic nie wypada, po
czy nie?
nie, nie, po prostu znika.
prostu znikają.
Aha.
Mhm.
Aha. Ile jeszcze?
Dobra.
195 kłód.
Damy radę. Kiedyś.
<laughs> Kiedyś.
To i tak nam szybko idzie.
No.
No, jak na nas. <laughs>
No, a jak tu jeszcze koledzy przychodzą i nam przeszkadzają.
<laughs>
Ale ja się im nikt nie spodziewałem dzisiaj zupełnie, w ogóle.
Ja też nie.
Absolutnie.
I szczególnie tej pani, kurde, która tak napidajała.
Kolacja!
Idę, mamo.
<laughs> Kolacja!
Idę, mamo. Schowam już piłę. Na dzisiaj koniec rąbania. Gdzie ty, Aga, idzie? A to Magda poszła.
No.
Kamienie jeszcze zbieram, no najadłam się.
<laughs> Mówiłam, że on nas myli.
No i ale to przecież to ja wąsa mam.
No. A ja jestem taki jak ty, Maciej Łysa.
Ja muszę na krzesełku usiąść, bo ja jestem zmęczony stary człowiek.
<laughs>
Tak, taka prawda.
190 kłód.
Taka prawda.
Okej.
Jest tu jeszcze coś.
Tu jeszcze jakieś kłódki są?
Nikt nie idzie?
Są. Kto? Gdzie?
A tu bady jedno zostało, można było spalić.
No do was. O, dead body właśnie, nie? Nie ma?
Dead body.
A ja też się zmachałam. No nic, już i tak, no co zaraz idziemy. Kima.
Tak, spać i koniec.
Tak.
Ja tu jeszcze noszę.
Aga, jaka dzielna. Czekaj, zapalę sobie lampę.
Tylko zaraz Aga nie krzycz.
No, pewnie będę. O, jelonek! Jest jelonek! Madzia, nie chcesz? Spidoj, dobra, nieważne.
Nie, ja teraz mam fazę na kamienie.
Poszedł.
Dobra, idę ponosić jeszcze trochę, zanim się pójdziemy spać.
Okej.
Aga, bo ja tutaj dużo...
Okay.
To byłem ja. Bo ja
Maciek.
Wziąłem sobie, poświetliła.
dużo tutaj gdzieś... Czekaj, gdzie ja tutaj te... O, tu! Czekaj, nie tu.
Tu jeszcze widziałam.
Gdzie ja, kurde, pościnałem to wszystko?
No przecież ja ponosiłam, ty!
I wszystko tej?
No dużo, no.
Co to było?
Kto tu sapie? O, kłodę znalazłam.
Aga, to jest...
Kto zgubił?
Chodź.
Koło mnie.
Nie, coś sapało. Dobra, chodź do domu lepiej, bo to się nie skończy dobrze.
O, sapało, do domu, do domu.
Ale nie mogę teraz.
Do domu, bo sapie.
<laughs> Do domu, bossa.
Agnieszka do domu.
Idę.
I kończymy ten Majdan.
Ja pierkur, jaka wieżyczka piękna.
No piękna dopiero będzie.
A da się to jeszcze skończyć? Czy to od boku jest? Nie, nie dało się skończyć.
A tych patyków to one nigdy nie znikną?
Jaki patyku?
Nie, one się będą rodzić.
One będą tu rosły?
Tak, <laughs> będą rodzić i rosły.
Okej.
O, jakie ładne niebo. Dobra, czekajcie, czy my już możemy spać? Ja już zobaczę, to będziemy się żegnać.
O!
Chodź,
Okay. Jakie ładne niebo.
Kto kogoś zostawił?
Agnieszka do domu.
Jestem! To wiecie co? Dla bezpieczeństwa ja tu zamknę.
O, to zamykaj, ja idę się zapisać.
Dobrze.
Oj, nie to. O, zamknęłam.
O, i spać też w razie W można.
Madzia się zapisuje. Możemy spać? O, to się prześpimy od razu po odcinku.
Dobrze.
Tak więc, moi drodzy, kończymy. Mamy nadzieję, że dzisiaj odcinek wam się podobał, bo był bardzo ekscytujący.
Tak.
Bardzo. Była Madzia i Guga.
Mhm. Byłyśmy?
No, byłem również ja. Pamiętajcie, love, kiski, wysocki, buziaki, was bardzo serdecznie, bardzo mocno i słyszymy się w kolejnym odcinku za tydzień. Tak trzymajcie, cześć i do następnego. Pa!
Pa, pa!
Pa, pa!